Karasie jedzą gówno.
Les carassins mangent de la merde.
Karasie jedzą gówno.
Karauschen essen Scheiße.
Ich bin der kleine Fichtel vom Zauberland und bitte euch, ihr Leute, gebraucht Verstand.
Karasie jedzą gówno.
الصليبيون يأكلون القرف.
Karasie jedzą gówno.
Krusiyanlar bok yerler.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Karasie jedzą gówno.
Crucianos comem merda.
Karasie jedzą gówno.
Ang mga taga-krus ay kumakain ng tae.
Karasie jedzą gówno.
Srucy jedu srania.
Karasie jedzą gówno.
Οι σταυροί τρώνε σκατά.
Karasie jedzą gówno.
Karasimana Karahat.
Karasie jedzą gówno.
Karasové jedí hovno.
Jožin z bažin, už si zuby brousí. Jožin z bažin.
Karasie jedzą gówno.
Karasi jedu gówna.
Od Bihaća do Petrovca sela, do Petrovca sela.